Podejrzewam, że wielu z nas ma jakiś stopień mistrzowski w gdybologii. Gdybologia najczęściej uruchamia się nam, kiedy coś idzie nie tak. To jest taka dziedzina umartwiania się teoretycznego. A gdyby coś, a gdybym zrobił coś inaczej, a gdybym powiedział coś inaczej, to coś złego by się wtedy nie stało, do czegoś by nie doszło. Gdybym coś, gdybym wyjechał pięć minut później, gdybym w uniesieniu zamknął się i nic nie powiedział, gdybym, nie wiem, więcej się modlił może o moje dzieci, gdybym może więcej pracował, to bym miał więcej pieniędzy, gdyby, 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 gdyby. Umartwianie się teoretyczne. Oprócz gdyby, to słyszeliśmy jeszcze dzisiaj, Jarek wspominał, czy Pan Bóg jest moim pasterzem, czy rzeczywiście niczego mi nie brak. Znamy to z pierwszych, pierwszych rozdziałów Biblii. Czy aby na pewno? Czy aby na pewno? Czy Ty, Boże, jesteś ze mną? To już tak bardzo w chrześcijański klimat wchodzimy. Czy Ty mnie błogosławisz? Czy Ty chcesz, żebym to robił? Czy Ty chcesz, żebym tamto robiła? Czy Ty dasz mi pokój? Czy odpowiesz na moje modlitwy? Inna dziedzina umartwiania się teoretycznego, jak długo, dlaczego i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy mistrzami najczęściej, jeżeli chodzi się o, o właśnie o takie umartwianie teoretyczne. Zadręczanie samego siebie myślami, pytaniami, na które w sposób szczery często nie potrafimy sami sobie odpowiedzieć, na które w sposób obiektywny najczęściej nie potrafimy sobie sami odpowiedzieć. Dlaczego? No bo wchodzimy w sferę gdybania, w sferę fantazji, wyobrażeń, myśli, teorii, a nie tego, co doświadczamy, nie życia. Takie umartwianie się dotyczy normalnie wszystkich ludzi, takich żyjących bez Boga i takich żyjących z Panem Bogiem. Oprócz tego, że możemy się umartwiać o sprawy codziennie, no to mamy jeszcze jako ludzie kolejne źródło właśnie umartwiania się, czy Pan Bóg mnie prowadzi, czy nie brak mi wszystkiego, czy On mnie kocha, czy On, czy On chce być ze mną, czy On będzie mnie błogosławił, czy On to, czy On tamto. I takich pytań na różnych etapach naszego życia, przy różnych okazjach możemy sobie zadawać coraz więcej i coraz więcej. I dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na te wszystkie pytania poprzez dzisiejszy tekst. Kontynuując cykl kazań z Ewangelii Łukasza, dochodzimy do kluczowego momentu w historii świata. Jeżeli macie wasze Biblię, to chciałbym, żebyście otworzyli na Ewangelii Łukasza na dwudziestym trzecim rozdziale.
Przeczytamy sobie wersety od czterdziestego czwartego do czterdziestego dziewiątego. Krótki tekst. A dzisiejsze zwiastowanie zatytułowane jest Dokonało się. Ewangelia Łukasza, dwudziesty trzeci rozdział, od czterdziestego czwartego. A była już mniej więcej godzina szósta i ciemność zaległa całą ziemię aż do godziny dziewiątej, gdy zaćmiło się słońce i rozdarła się zasłona świątyni na dwoje. A Jezus, zawoławszy wielkim głosem, rzekł: Ojcze, w ręce Twoje polecam ducha mego. I powiedziawszy to, skonał. Wtedy setnik, ujrzawszy, co zaszło, oddał chwałę Bogu, powiadając: zaiste człowiek ten był sprawiedliwy. A wszystkie te rzeczy, które się zeszły na to widowisko, rzesze, które się zeszły na to widowisko, ujrzawszy to, co się stało, bijąc się w pierś, zawracały. Wszyscy zaś jego znajomi stali opodal, również niewiasty, które towarzyszyły mu od Galilei, widziały to. Kulminacyjny też moment Ewangelii, kiedy Pan Jezus umiera na krzyżu. Znamy tą historię, wiemy, co było wcześniej, tak? Był proces, był Barabasz, Jezus, tak? Finalnie Jezus idzie na, po ubiczowaniu idzie na śmierć, idzie tą drogą krzyżową, tam Szymon Cyrenejczyk pomaga. On finalnie dochodzi, mamy sytuację, kiedy są już ukrzyżowani, złoczyńcy, jeden z lewej, drugi z prawej, jeden mu bluźni, szydzi z niego wraz z całym ludem. Tam są arcykapłani, starsi ludu, którzy szydzą też z niego, żołnierze, którzy też szydzą z niego. No i ten drugi złoczyńca, który mówi, że no on jest sprawiedliwie, sprawiedliwie zostali w ten sposób ukarany, Jezus nie jest niewinny i zwraca się do niego w pewien sposób o łaskę. Jezus zapewnia go, że, że dziś będzie z nim w raju. I tak dochodzimy do tego tekstu, który przed chwilą przeczytaliśmy. Była mniej więcej godzina szósta. Łukasz używa tutaj żydowskiego sposobu liczenia czasu, nie naszego. Na nasze byłaby dwunasta. Godzina dwunasta, kiedy ciemność zaległa całą ziemię aż do godziny dziewiątej, czyli do godziny piętnastej, słońce się zaćmiło i rozdarła się zasłona świątyni na dwoje. Łukasz nie opisuje tutaj astronomicznego wydarzenia, które raz na ileś dziesiąt lat możemy oglądać jak, jako zaćmienie słońca. Ponieważ jest Pascha. Żydzi używali kalendarz lunarny, księżycowy. Pascha wypadała w pełnię. Nie mogła być pełnia i zaćmienie słońca. To jest niemożliwe. Więc to zaćmienie, o którym on tutaj pisze, nie należy tego odczytywać literalnie, że dosłownie doszło do zaćmienia słońca takiego, jakiego my znamy, tylko chodzi o to, że światło słoneczne przestało docierać.
Że zrobiło się realnie ciemno. Ta ciemność, która nastała, nie jest naturalnym procesem. To nie jest tak, że Jezus umierając przewidział, że umrze sobie akurat w zaćmienie, bo to fajnie wypadnie, to doda takiego efektu. Ciemność, która nastąpiła, była nienaturalna, była ponadnaturalna. Dlatego setnik, widząc, co się dzieje, oddaje Bogu chwałę tam, jak czytamy, co jest wyjątkowe, że ci, którzy byli ludem Bożym, Żydzi, nie oddają Bogu chwały, ale właśnie śmiali się z Chrystusa, tak, urągiwali Mu, a ci, którzy z Bogiem teoretycznie nic wspólnego nie mieli, jak Rzymianie, oddają Bogu chwałę, widząc, co zaszło. Jezus w tym czasie woła wielkim głosem, co jest też bardzo wyjątkowe. Nie wiem, czy kojarzycie, czy wiecie, że proces oddychania, kiedy jesteś na krzyżu ukrzyżowany, jest niesamowicie trudny. Żeby nabrać powietrza, trzeba podnieść swoje ciało na przygiętych nogach, które i tak były przybite do krzyża, więc to wymaga wysiłku, żeby podnieść swoje ciało, żeby uwolnić przeponę i móc nabrać powietrza, więc żeby krzyknąć na, na krzyżu, no to naprawdę trzeba monstrualnych sił, takiej woli, siły woli i samozaparcia, żeby pomimo cierpienia, pomimo bólu podnieść się, nabrać powietrza i wydobyć z siebie jakiś dźwięk. Jezus oznajmia: Ojcze, w ręce Twoje polecam ducha mego. I wypowiedziawszy te słowa, on umiera. Jezus nie umarł w wyniku krwotoku, nie umarł w wyniku ukrzyżowania, nie umarł w wyniku ubiczowania, które było wcześniej. On oddaje swoje życie w tym miejscu. To jest Jego decyzja. On składa swoje życie jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Inne Ewangelie opisują to w różny sposób. Łukasz to opisuje bardzo krótko, ale wskazuje, tak jak inni ewangeliści, właśnie na ten moment, że to nie krzyż odbiera życie Chrystusowi, ale On sam je daje. Że to jest akt Jego woli aż do samego końca. On sam decyduje się powierzać swojego ducha w ręce Ojca. Powiedziawszy to, jak czytamy, skonał. Setnik, widząc, co się dzieje, widząc tą ciemność, która trwała przez trzy godziny, widząc Chrystusa, który w ostatnim momencie właśnie wydaje taki okrzyk, czytamy, że oddał Bogu chwałę. Niektórzy mogą pamiętać, nie będę sprawdzał waszej pamięci, chyba ze dwa lata temu na naszym wyjeździe zborowym w Bachorzu był taki segment warsztatów odnośnie uwielbiania. Jedną z metod uwielbiania jest przyznawanie Bogu racji. My znamy uwielbianie w takiej formie, jakiej przed chwilą było, że śpiewamy sobie piosenki.
Czasami rozumiejąc, czasami nie rozumiejąc, czasami zgadzając się z tym, co śpiewamy, czasami nie. Podczas gdy w Biblii to uwielbianie jest różne, różnie opisane i to jest jeden z, ze sposobów, w jaki można oddać Bogu chwałę, to znaczy zgodzić się z Nim i wyznać to na głos. Setnik, ujrzawszy, co się dzieje, oddaje Bogu chwałę, zgadza się z tym, że Jezus był sprawiedliwy, że był niewinny, że był święty. Widząc to, co się dzieje, uznaje, że, że to jest prawda, choć przed chwilą jako setnik sam się z niego śmiał. Choć przed chwilą jako setnik sam go biczował. Choć przed chwilą jako setnik sam prowadził go tą drogą krzyżową. To jego ludzie wkładali mu koronę cierniową na głowę, purpurową szatę i śmiali się, że jest królem żydowskim. To jego ludzie przed chwilą jeszcze wołali, jak jesteś królem, to się uwolnij. To jego ludzie jeszcze przed chwilą podawali mu ocet do picia. Teraz, widząc to wszystko, co się dzieje, oddaje Bogu chwałę, zgadzając się z tym, co Bóg mówił o Jezusie, co my wiemy też już dzisiaj o Jezusie, tak, że był sprawiedliwy, że umarł jako niewinny, bez winy, bez grzechu. A wszystkie rzesze, jak czytamy, które się zeszły na to widowisko, jak to czytałem, to się zdziwiłem. Wszystkie rzesze, które się zeszły na to widowisko. To greckie słowo dzisiaj znamy w takiej polskiej, nie tylko polskiej wersji, jako teatr. Słowo teatr pochodzi właśnie z tego greckiego słowa. Rzesze zeszły się tam oglądać spektakl, przedstawienie, forma zabawy, forma rozrywki, że kogoś krzyżują. Okrutne. Bo nie krzyżowali Rzymian, ich wrogów, krzyżowali ich pobratymców. Rzesze, które zeszły się tam po to, żeby popatrzeć na to widowisko, jakim jest ukrzyżowanie i śmierć proroka, nauczyciela, przy okazji śmierci jeszcze dwóch innych złoczyńców, widząc to samo zjawisko, tak, biją się w pierś i wracają do domu. Biją się w pierś właśnie dlatego, że przyszły z bardzo niewłaściwym nastawieniem. Łukasz nie opisuje w przypadku właśnie tych Żydów, że oni coś rozpoznali po tych znakach, że oni coś zrozumieli po tych znakach. I czytając dalej Dzieje apostolskie, co tam się działo, oni nic nie zrozumieli. A jednak to zjawisko w jakiś sposób pobudziło ich sumienia, także widząc to wszystko, ich sumienia były poruszone. Że przyszły tutaj oglądać spektakl, a w rzeczywistości wyszło na to, Że On był sprawiedliwy. Wszyscy zaś jego znajomi stali opodal, również niewiasty, które towarzyszyły mu od Galilei, widziały to. Tak więc wiemy, że na pewno był tam Jan, apostoł. Może gdzieś dalej byli jeszcze inni uczniowie. Wiemy, że właśnie były niewiasty, Maria, Maria Magdalena i inne, które towarzyszyły mu aż, aż do samego końca. One to wszystko widziały. Stąd też składały o tym świadectwo tego, jak się to dokonało. Jezus umiera na krzyżu. Jest to moment, w którym można było powiedzieć, że pozornie szatan triumfuje. Jest to moment, w którym można powiedzieć, że niesprawiedliwość triumfuje. Oto święty, niewinny i sprawiedliwy umiera na krzyżu. Jest to moment, w którym ludzie, jego własny lud, który zamiast go rozpoznać i przyjąć, sami go skazali na tą śmierć, triumfują, bo pozbyli się wroga, triumfują, bo pozbyli się przeciwnika, triumfują, bo pozbyli się tego, który oskarżał ich, że czynią niewłaściwe rzeczy, że niewłaściwie prowadzą lud, że pasą tak naprawdę sami siebie, a nie ludzi. Jest to moment triumfu świata w życiu Chrystusa, byśmy powiedzieli. Można było sobie wyobrazić, że diabeł w tym momencie cieszył się i radował, że zwyciężył. Jest to moment, w którym bardzo łatwo można byłoby sobie, bardzo łatwo można byłoby siebie utożsamić. W takim kontekście, że może nam się zdarzyć i na pewno zdarzało, że czujemy, że przegrywamy, że czujemy, że widzimy, że to niesprawiedliwość wygrywa, ale niesprawiedliwość wygrywa. Że niewinni cierpią, a winni żyją sobie w dostatku. Często możemy doświadczać tego, że, że przegrywamy w naszym życiu, że diabeł triumfuje, że świat triumfuje, że grzech triumfuje, że pożądanie triumfuje, a ja jako chrześcijanin, który zmagam się, który walczę, który staram się iść za Panem Bogiem, jakoś nie triumfuję. Że miało być pięknie, miały być właśnie te zielone pastwiska, o których śpiewaliśmy, a nie ma żadnych pastwisk, są tylko zgliszcza, spalone drzewa, nic więcej, żadnej nadziei. Bo dla uczniów Chrystusa, którzy to wszystko widzieli, tam już nie było nadziei. Wszystkie nadzieje właśnie na tym krzyżu zmarły. I nikt już nie mógł nic zrobić z tym. Nikt nie mógł zmienić już tego biegu historii. Wszystko jest skończone. Dla apostołów to jest koniec ich życia, koniec ich służby. Oni poświęcili trzy lata ponad, żeby chodzić z Jezusem. Porzucili swoją pracę, do której później wracali. Ale właśnie z Chrystusem wiązali całe swoje nadzieje na całą przyszłość. Nie tylko swoje, ale swoich rodzin. I to wszystko tam umiera. Wszelka nadzieja umiera. Wszelka przyszłość znika.
Niektórzy z nas doświadczali tego w swoim życiu, że w okamgnieniu całe życie może się wywrócić i wszelka nadzieja znika. Wszelka przyszłość, o której myśleliśmy, którą planowaliśmy być może, znika. Pozorny moment triumfu diabła dla nas bywa dotkliwy. Dla nas bywa przerażająco często realny. I właśnie w takich momentach, w tych ciemnych dolinach mogą się pojawiać pytania, gdybologia, umartwianie się teoretyczne. Czy Ty, Panie Boże, jesteś ze mną? Czy Ty mnie kochasz, skoro takie rzeczy dzieją się w moim życiu? Czy Ty mnie kochasz, skoro dopuściłeś do takich rzeczy, aby się działy? Czy Ty rzeczywiście pomagasz, skoro ja cały czas walczę, staram się i braknie mi już sił? Czy Ty rzeczywiście, czy mi pomagasz? No bo innym to może pomagasz, ale czy mi pomagasz? Czy rzeczywiście odpowiadasz na modlitwy? Czasami możemy usłyszeć jakieś świadectwo, kiedy ktoś składa, że Bóg odpowiedział na jakąś modlitwę. Czasami te świadectwa bywają takie spektakularne bardzo, wyjątkowe takie, że wow, no to też bym tak chciał. Bo ja się modlę, modlę i jakoś tak nie wiem, czy ja w powietrze po prostu rzucam te słowa, czy, czy Bóg rzeczywiście jest i mnie słucha. Czasami przechodzimy na to miejsce w pewnej ignorancji, bym powiedział, albo w niewierze, albo w, właśnie w takim smutku czy dole i się zastanawiamy, czy rzeczywiście Pan Bóg tutaj jest. Czy jest pomiędzy nami? Czy On rzeczywiście jest na tym nabożeństwie? Czy On rzeczywiście chce objawiać swoją moc, jak śpiewaliśmy? Czy rzeczywiście chce dotykać serca? No może kogoś tam tak. Przynajmniej On tak twierdzi, ale ja? Dlaczego ja nie doświadczam? Dlaczego u mnie nie dzieją się takie fajne rzeczy? Umartwianie się teoretyczne. I to wszelkie umartwianie teoretyczne sprowadza się do tego tak naprawdę jednego pytania, na które trzeba byłoby sobie odpowiedzieć, które daje odpowiedź na wszelkie inne umartwiania. I to pytanie jest, czy Bóg mnie kocha? Czy Bóg mnie kocha? Odpowiedź na to, na to pytanie jest odpowiedzią na wszystkie teoretyczne zmartwienia. Jest odpowiedzią na wszystkie wątpliwości, na wszystkie niewiadome, na wszystkie czarne doliny, na wszystkie problemy i troski. Oczywiście nie rozwiązuje to tych problemów i trosk, ale zmienia nastawienie naszego serca. Zmienia nastawienie naszych własnych myśli, zmienia nasze podejście do tego, co się dzieje, zmienia naszą wytrzymałość, bym powiedział, na, na te trudy. Daje nam siłę, daje nam nadzieję, której sami w tych trudach nie potrafimy z siebie wykrzesać i której nie da nam drugi człowiek, a czasami nawet najbliższy.
Ponieważ jesteśmy ludźmi. Czy Bóg mnie kocha? I ten fragment, który dzisiaj czytaliśmy z Ewangelii Łukasza, jest największą, najbardziej wyraźną odpowiedzią na to, czy Bóg mnie kocha. Apostoł Paweł, opisując śmierć Jezusa Chrystusa w liście do Rzymian, opisuje to w taki bardzo ciekawy sposób. List do Rzymian w ósmym rozdziale od trzydziestego pierwszego wersetu. Cóż wtedy powiemy? Jeżeli Bóg jest z nami, to kto jest przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał na śmierć, jakżeby nie miał z nim darować nam wszystkiego? Któż będzie oskarżał wybranych Bożych? Przecież Bóg usprawiedliwia. Któż będzie potępiał? Jezus Chrystus, który umarł? Więcej, zmartwychwstał, który jest po prawicy Boga? Ten przecież wstawia się za nami. Któż, któż nas odłączy od miłości Chrystusowej? Czy utrapienie, czy ucisk, czy prześladowanie, czy głód, czy nagość, czy niebezpieczeństwo, czy miecz? Jak napisano, z powodu Ciebie co dzień nas zabijają i uważają nas za owce ofiarne. Ale we wszystkim zwyciężamy przez tego, który nas umiłował. Albowiem jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokości, ani głębokości, ani żadne inne stworzenie nie zdoła odłączyć nas od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Apostoł Paweł był absolutnie pewien, że nic nie jest w stanie odłączyć ludzi wierzących od miłości Bożej, którą On objawił w Jezusie Chrystusie. I to nie chodzi mu o to, że Pan Jezus chodził na tej ziemi i On uzdrawiał, czynił jakieś cuda, uwalniał, dawał chleb, jedzenie ludziom. Tylko właśnie chodziło mu o to, że Pan Jezus wziął na siebie nasze grzechy i zmarł na krzyżu Golgoty w twoje i w moje miejsce. Miał na myśli właśnie to, że to się dokonało i tego już nikt ani nic nie cofnie. To jest coś, co Bóg uczynił. Jezus umarł. I nikt ani nic tego nie jest w stanie cofnąć. Ani diabeł nie jest w stanie tego cofnąć, ani twój grzech nie jest w stanie tego cofnąć.
Odkupienie dokonało się. I wiemy, dziś już wiemy, że Jezus umarł za wszystkie nasze grzechy, które mieliśmy kiedyś, za wszystkie nasze grzechy, które teraz są jeszcze w naszym życiu, z którymi walczymy i za te grzechy, których my jeszcze nawet nie widzimy, że się ich dopuścimy. On umarł za wszystkie grzechy, które, które są w twoim i w moim życiu. To się dokonało, to się do, nie dokona dopiero w przyszłości, to się już dokonało, to jest fakt zastany. Nie jesteś w stanie tego zmienić, ale jesteś w stanie wrócić właśnie do tego momentu. Spojrzeć na krzyż i na moment, w którym Jezus oddaje swoje życie w twoje miejsce. I jak czytamy, Paweł mówi, że skoro oddał swojego Syna, nie oszczędził swojego Syna, oddał Go za nas, to jakże razem z Nim nie miałby nam dać wszystkiego? Boża miłość, Boża obecność, Boże błogosławieństwo nie jest w twoim życiu, czy nie jest zależne od tego, jak ty się czujesz, co ty widzisz, czy nawet jak dobrze rozumiesz Biblię. Nie jest zależne od tego, czy ty potrafisz się modlić, czy się nie potrafisz modlić, czy, czy znasz te pieśni na pamięć i śpiewasz je, czy nie. Nie jest zależne od tego, jak długo chodzisz do kościoła. Nie jest to zależne od żadnego z twoich uczynków, ani dobrego, ani złego. Bo Boża miłość to jest Boża decyzja, którą On wyraził względem nas i ona jest skończona, zamknięta i Bóg nie odwróci jej, nie cofnie jej. Jezus umarł. Dlatego nie ma co gdybać. Nie ma co zadawać sobie pytania, czy aby na pewno. Czy Ty, Boże, będziesz? Albo dlaczego? Czemu? Bo w każdym tym pytaniu, czy odpowiadając sobie na każde to pytanie, które może zrodzić się naturalnie w naszej głowie, spójrz na krzyż. Na Jezusa Chrystusa, który umiera za ciebie. Z miłości. Przyjmij tą miłość. I zaufaj tej miłości. A ufając tej miłości, nie musisz znać odpowiedzi na pytanie dlaczego. Nie musisz wiedzieć dlaczego. Nie musisz wszystkiego rozumieć w swoim życiu, ponieważ zaufałeś temu, który kochał cię tak bardzo, że oddał to, co najcenniejsze, swojego Syna, abyś ty mógł żyć życiem wiecznym, już tutaj na ziemi i finalnie wraz z Nim w niebie. To się dokonało.
Okazuje się, że często jako chrześcijanie w naszym pielgrzymowaniu za Bogiem raz po raz wracamy do wątpliwości. Raz po raz wracamy do zastanawiania się, czy aby na pewno. Raz po raz poddajemy pod wątpliwość tą Bożą miłość. Czasami pragnąc jakiegoś widowiska, czasami pragnąc jakiegoś doznania, czasami pragnąć jakiegoś szczególnego znaku, czasami pragnąć, żeby Bóg zrobił coś ekstra, coś takiego super dla mnie tylko, żebym ja jednak wiedział, że On mnie kocha. Nie ma większego czynu i nie ma większego dzieła, jak zmazanie wszystkich naszych grzechów i win. Jak uczynienie z nieprawych świętych, z potępionych zbawionych. Nie ma większego wyrazu miłości niż ten właśnie okazany na krzyżu Golgoty w postaci Jezusa, który oddaje swoje życie. To się dokonało. Możesz to przyjąć, możesz to odrzucić. Możesz tego się chwycić, a możesz to puścić. Możesz podążać za tą miłością Bożą albo podążać za czymkolwiek innym w swoim życiu, nawet chrześcijańskim. Ale tylko jedna droga gwarantuje ci to, że rzeczywiście będziesz doświadczał tego wszystkiego, co Bóg obiecał i dał nam w Chrystusie. Kiedy będziesz chwytał się tej Bożej miłości. W czasie dobrym i niedobrym. Kiedy jesteś na tych zielonych pastwiskach i kiedy jesteś w ciemnej dolinie. Poznając ją, zgłębiając ją, przyjmując ją, dziękując za nią i doświadczając jej w pełni w Chrystusie. Boża miłość dokonała się w Nim. W Jezusie Bóg udowadnia swoją miłość względem ciebie i mnie. Nie jest w stanie Bóg udowodnić jej bardziej. Jeżeli ta Boża miłość ciebie nie przekonuje i nie rusza twojego serca do tego, żeby również Go kochać, do tego, żeby Mu ufać, to żaden inny cud, żaden inny ponadnaturalny sposób Bożego działania nie przekona cię do głębi Jego miłości, ponieważ ta głębia jest właśnie w Jezusie. Amen.